Przez całe wakacje w Środowiskowym Domu Kultury Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej odbywają się różnorodne zajęcia dla dzieci. W sierpniu na swoje ulubione warsztaty przyszli miłośnicy piosenki i rysunku. Warsztaty wokalne poprowadziła instruktorka Magdalena Szlęzak-Gwoździowska, która na co dzień pracuje w Środowiskowym Domu Kultury i szkoli tych, którym muzyka jest bliska sercu.
Jeżeli chodzi o te warsztaty, to były warsztaty dla dzieci i młodzieży. Mieliśmy dzieciaki mniej więcej od 6 do 17 roku życia. No i wiadomo, że jednak jest to rozstrzał trochę wiekowy, więc podzieliliśmy to na grupy. Poznawaliśmy oczywiście podstawowe tajniki wokalne, techniki wokalne, począwszy od emisji głosu, dykcji, artykulacji, ale bardzo mocno też skupiliśmy się na oddechu, który jest bardzo, bardzo ważny i na takim, powiedzmy, holistycznym podejściu do swojego głosu.
Podczas warsztatów dzieci dowiedziały się m.in., że śpiewanie składa się z wielu bardzo istotnych elementów, takich jak na przykład ruch sceniczny, interpretacja śpiewanego tekstu, a nawet aktorstwo.
Aktorstwo jak najbardziej i przede wszystkim taka otwartość na publikę i też na samego siebie, bo to też jest przełamywanie jakichś tam swoich barier i otwartości. I pewności siebie przede wszystkim.
Zajęcia wokalne będą prowadzone systematycznie w Środowiskowym Domu Kultury od nowego roku szkolnego, wciąż pod czujnym okiem Magdaleny Szlęzak-Gwoździowskiej.
I ja się zajmuję tym już dobre kilka lat, bo to kocham i zapraszam do tego ze względu na to, że wiem, z czym się to wszystko wiąże i chcę im po prostu w tym wszystkim pomóc, ale też podzielić się i zaszczepić tą taką miłość, która będzie trwała całe życie jednak faktycznie. Także bardzo serdecznie zapraszam oczywiście do zapisów i do dzielenia się muzyką po prostu i miłością do tej muzyki.
Jak zwykle dużo chętnych było też do letniego malowania, rysowania i wycinania. Przy pomocy Katarzyny Kalinowskiej na zajęciach plastycznych dzieci tworzyły przeróżne, bardzo kreatywne rzeczy.
Dzisiaj akurat tworzą swoje własne miseczki. Jest to bardzo, bardzo dużo pracy rozłożone na 2 dni. Także cieszę się, że dzieci sumiennie przychodzą każdego dnia. Bardzo dużo wycinamy, bardzo dużo malujemy i cieszymy się wspólnie spędzonym czasem. Wczoraj robiliśmy lampiony, malowaliśmy sobie na słoikach farbkami. Dzieci wymyślały swoje wzory, tworzyły i już dzisiaj zostało zgłoszone, że wieczorem były odpalone, pięknie wyglądały, także radość była. Cieszę się. Czerpię inspirację z książek, wiadomo, internet, dużo przeglądam różnych materiałów i gdzieś te pomysły tam kiełkują i później możemy je tworzyć z dziećmi.
Również i na te zajęcia będzie można zapisywać się od nowego roku szkolnego.
Bardzo dużo nowych pomysłów przygotowałam, tematycznych, jesień, zima, wiosna, Boże Narodzenie, także będziemy robić rzeczy, które będą w danym momencie potrzebne. Będzie bardzo wesoło, produktywnie i myślę, że miło.
Od kiedy można zapisywać dzieci na poszczególne zajęcia w Środowiskowym Domu Kultury? Będziemy informować o tym już niebawem.